Który klub najczęściej zdobywał Mistrzostwo Polski w XXI wieku? W obecnym stuleciu tytuł trafiał do 8 różnych drużyn. Po jednym mistrzostwie mają na koncie Jagiellonia Białystok, Raków Częstochowa, Piast Gliwice, Śląsk Wrocław i Zagłębie Lubin. Czterokrotnie po złoto sięgał Lech Poznań, 7 razy Wisła Kraków, a najczęściej Legia Warszawa, która triumfowała aż dziewięciokrotnie. Aż 20 różnych trenerów prowadziło swoje zespoły do mistrzostwa w XXI wieku. Po dwa tytuły zdobyli Henryk Kasperczak i Czesław Michniewicz. Kasperczak dwukrotnie sięgał po złoto z Wisłą Kraków w 2003 i 2004 roku, a Michniewicz wygrywał z Zagłębiem Lubin w 2007 oraz z Legią Warszawa w 2021 roku. Za najlepszego szkoleniowca XXI wieku można uznać Macieja Skorżę, który 4 razy zdobywał mistrzostwo, 2 razy z Wisłą Kraków i 2 z Lechem Poznań. Który z obecnych trenerów Ekstraklasy jest twoim zdaniem najlepszy i kto ma szansę dołączyć do tego grona?